Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy czwartek, moi drodzy, 6:26. Pędzę na rozładunek towaru, który załadowałem w środę w Koninie. <clears throat> Tak, moi drodzy, załadowałem w Koninie. Jak chcecie się dowiedzieć, jaki był początek tygodnia, to zapraszam do poprzedniego odcinka. Ci, co są nowi i nie oglądali. Na wstępie zapraszam i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, lajkowania, łapkowania, w sumie to jedno i to samo, komentowania i wszystkich tych te rzeczy, które YouTube lubi. <clears throat> No, a co tam? Fakty transportowe. 37 km do celu. Wczoraj, <clears throat> jak załadowałem, to dojechałem, gdzie dojechałem? A dojechałem na MOP Woźniki. Tak szczerze powiedziawszy, to miałbym czas, zresztą miałem czas, żeby dojechać na miejsce, na firmę, ale stwierdziłem, że i tak się nie rozładuje, nic to mi nie zmieni, a wykorzystam trzecią 15-godzinną normę czasu pracy. Więc to mi się w zupełności nie opłacało, bo i tak bym nie był wcześniej rozładowany. O, jaki zaśnieżony samochód? Tak, to białe na dachu to był śnieg, bo też się zdziwiłem. Rano, kurwa, padał śnieg. Jak prosił. <clears throat> 31 marca. No. Już we wiosnę. No. I co tu jeszcze wam dodać i powiedzieć? No czym ja to mówiłem? Więc no, stanąłem sobie te 40 km przed miejscem rozładunku, aby jedenastkę sobie w końcu pyknąć, no bo kurde, od poniedziałku rąbę dziewiątki, no. I to taki czas, no, napięty był. Wszystko na styki. No teraz jadę tu rozładować się i mam już dalej załadunek. <clears throat> Mam już załadunek, plan jest taki, że jadę na Velvet do Olkusza. Na Velvet do Olkusza, tam ładuję. Na Lidla blisko, do Strykowa. A dlaczego do Strykowa? Na piątek rano? Bo <clears throat> naczepa musi zjechać na bazę, na mały serwis. A co się, Marrko, popsuło? A co się popsuło? A płyta pękła. Wózkiem wjeżdżał wczoraj, ładując te blachy na paletach, dosyć taki job twoja mać. <clears throat> Wózkiem i No i zarwał płytę. <clears throat> Zarwał płytę. Fakt, ona była słaba. A po czym była słaba? W ogóle cała moja podłoga to woła o pomstę do nieba. O wymianę. Pewnego razu wpadł bardzo ciekawy ładunek. Kurna, ta tarka tu dobrze, że ja tu zjeżdżam na początku tej tarki. Wpadł ciekawy ładunek. <clears throat> Rozładowałem się w Lidlu w Kałuszynie bodajże, jeśli dobrze pamiętam tą nazwę, ale chyba tak. I z Kałuszyna wysłali mnie na załadunek do pobliskiej, no do jakiejś tam miejscowości. Nie pamiętam już nazwy, zastrzelcie mnie, a nie powiem wam, bo nie wiem. Nie było to daleko dojazdu, góra 50 km po... Kurde, zmień ten bieg. Po akumulatory. Miały być już opróżnione z kwasu i miały iść to same akumulatory puste do przewozu na Śląsk, do recyklingu. No jak się okazało, to był zwykły skup złomu, na którym to ładowałem. Te akumulatory to były albo wylane, albo niewylane, korki podkręcane, niby miały być od tego, ale nie wszystko było z nich zlane. I jak z tym dojechałem na Zawiercie, tak kurde ten kwas, resztki tego kwasu, no niestety porozlewały się po podłodze. I po jakimś czasie, <clears throat> normalnie uwierzcie mi, że wierzchnia warstwa podłogi zaczęła się łuszczyć nawet przy mocniejszym przetarciu butem. No i powoli, powoli, powoli się degradowało, degradowało. No i najprawdopodobniej to było tego główną przyczyną, że ta płyta pękła, no. No i chciał czy nie chciał, trzeba ją wymienić. I tak oto... <clears throat> Fakt, no zeszło się to, kurde, ze 2 lata od tamtego momentu, ale... A podłoga była coraz gorsza. Byle przeciągnięcie, byle pociągnięcie, no to po prostu to wrzynało się w różne rzeczy, czy palety, czy nie palety, czy jakieś inne rzeczy, to wrzynały się w tą podłogę jak w masło. Nic z tym nie było zrobione, bo i tak nie byłoby sensu. Szef coś tam próbował wtedy. Przepraszam. Śniadanko się odbiło. Próbował coś tam zgłaszać, że no kurde miało być pusto, a teraz kwas. Zresztą na elementach kurde ocynkowanych, które gdzieś tam dotknął ten kwas, no po prostu wyżarło ten ocynk i no i pojawia się delikatna rdza. <clears throat> Delikatna, no. Pojawia się rdza, no i tyle. Ruda wchodzi, ile wejdzie.
Więc no tak to się sprawa ma, no. <clears throat> No i teraz tutaj trzeba się rozładować, załadować papierem toaletowym, no i jechać. <clears throat> Dobrze, że oni mają tam lekkie wózki, no to nic się tam nie stanie. No i jechać, rozładować się w piątek na Lidlu, wrócić na bazę, wymienić tą płytę. Chyba że najpierw pojadę się załadować, bo piątek też wyjadę. Przepraszam, w poniedziałek wyjadę, ale wyjadę już z naszym towarem, z płytką. I dopiero jak płytkę rozładuję w poniedziałek, to dopiero będę dalej dostawał robotę od Dartomu. No bo tak stwierdziliśmy, że tak będzie lepiej. I pewniej. Przede wszystkim. <clears throat> Dobra, bajdu, bajdu, a to już 7 minut mojego monologu trwa. I 28, moi drodzy. O, co to? O, dzień dobry! <clears throat> Jak zabrudzony? Nie zabrudzony. Usterka układu wydechowego. <clears throat> Noksy się odzywają. To autko trochę stało i wiecie. Czemu to tak? Czemu to tak? Aha, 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 aha. Marrko, Marrko, hamuj, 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 hamuj. No i moi drodzy, jestem już na miejscu. O, taka firma, od razu pod rampę i podcofałem i już zdejmują. Ale wiecie co? Jednak przygód z naczepą ciąg dalszy. <laughs> Idę sobie tak koło naczepki, elegancko, a tu coś sycy. Mówię, cychuj, znowu coś. Czy jak wymieniali tam poduszkę, to gdzieś na przewodzie niedokręcony, czy jak, czy uszczelnienie. No ale nie, no, wdrapałem się, to znaczy wczołgałem się pod naczepę. No i co wyszło? No wyszło to, że Siłownik na środkowej osi zaczął troszeczkę upuszczać z dupy gaz. No właśnie. <laughs> Szef będzie zadowolony. Napisałem mu SMS-a z informacją. Niech robi co chce. Czy kupuje, czy nie. No w każdym razie jak będę płytę wymieniał, no to przecież równie dobrze mogłem siłownik wymienić. No, tyle. 38 kilometrów. 38 kilometrów zostało. No zostało. No, trzeba przejechać do Velvetu na Olkusz. Na magazynach RB Logistic tam będę ładował towar na jutro do Strykowa. No. No właśnie. Dobra, ja sobie czekam cierpliwie, niech tam zdejmują i słyszymy się później. No i moi drodzy, po rozładunku jadę. Posprzątałem sobie tam na firmie naczepę, poskładałem wszystkie gumy, wszystkie narożniki, pasy. Tak, bo tak był zabezpieczony ładunek na kraju, moi drodzy. Tak, ja jestem porządnym
kierowcą i
znam sposoby i przepisy odnośnie zabezpieczania ładunku i jak powinien być zabezpieczony. No. Żeby nikt kto mi tam nie mówił, że coś jest nie tak. <clears throat> No i teraz sobie jadę. Jeszcze tutaj zostało 19 km do załadunku. 19. O, telefon mam. I już jestem na rondzie w Kluczach. Trochę samochodów w Kluczach przed Velvetem było. Więc to może być jakiś młyn. Ciekawe, co będzie na tym magazynie w Olkuszu. Jaki tam będzie młyn. No, tutaj z kolegą sobie porozmawiałem troszeczkę. Dojeżdża już w Czechach na Karlowe Wary się załadować i Alulusiu, bo nocki ćwiczy. To jak to patelniorz. <laughs> No. Jedziem, jedziem.
Jeszcze 9 kilometrów zostało. Trochę przez Olkusz jeszcze będzie trzeba się przebić. Ale to już. 9. godzina, bez pośpiechu tam, kurde, bo przecież i tak na jutro jest rozładunek, no to wiecie. Na spokojnie. To zajebiście na spokojnie. Ale doły. Ale doły się porobiły. No i tu zjechałem sobie na Orlena. O! Pizza. Capricciosa. Leci na ruszt. I jedziemy dalej. Jako obiadek będzie.
The next day.
No i jestem, moi drodzy, już na środku. Jest parę minut po szóstej. <clears throat> Chociaż mam awizację na 10, ale wezwali mnie. Ale zobaczcie, co ta pogoda odpierdala. Na prima aprilis zaczęło napierdalać śniegiem. Zimno w ciul, minus 2 stopnie. Kurde. Niesamowicie. Dobra. Wchodzę do środka, zdejmuję i lecimy dalej do domu. Dokumenty w ręce. I zapierdzielam do samochodu już. Rozładowany, policzony 6:50. A wjechałem była chyba 6:10. Jak ten gość stamtąd wyjechał? <clears throat> No chyba, że tamten mu też odjechał. No chyba tak. Ten jakiś zawalony śniegiem. Ciekawie, ciekawie. Moi drodzy, ciekawie. Ojek. Zobaczcie, rozdupcyli tu i podstawiałem pod te dwie rampy kierowców. Dobra, odjeżdżam, spadam na bazę. Tak w ogóle to, moi drodzy, dzisiaj 1 kwietnia, prima aprilis jest. <clears throat> No. Jaja jak berety. Jaja jak berety. Z tą pogodą. 1 kwiecień. <clears throat> Odpierdziela ta pogoda. Ciekawe rzeczy odpierdziela pogoda. Wiosna. Ach, to ty? Czy nie ty? Zobaczcie, jak kurwa zasypało. Jezu, jedzie się po lodzie tutaj. Nie dość, że wiatr, to śnieg i minus 1,5. I co nacisnę gaz, to mieli mi na pusto jadę, to jest przesrane.
1 kwiecień, takie oto sytuacje. Zamiast wycieraczki to Marek, kurde, klakson. No. <laughs> Nie wiem, co tam dalej będę ładował. <clears throat> Na razie jadę na bazę i to pewnie się teraz będziemy wymieniać tą płytę i dopiero później pojadę się tam gdzieś załadować. No. Także jadę sobie powolutku. Patrzcie, moi drodzy, jak dosrało śniegu. Ja pierdzielę, spoko, co nie? <laughs> Ogólnie rzecz biorąc, to no, nie odzywałem się w piątek, bo nie ładowałem, wiecie? Nie ładowałem, dopiero w poniedziałek rano będę ładował. Oj. O 6 rano mam awizo załadunku płytki. Płyteczki na Castoramę do Lubina. Będę jechał. No i stamtąd tam najprawdopodobniej będzie KGHM. Ale nie wiem jeszcze, czy w poniedziałek, czy we wtorek będę dopiero ładował. W każdym bądź razie widzimy się w poniedziałek. No i tyle, no. Ja sobie teraz wracam do domu. Jest niedziela, musiałem jedną sprawę załatwić, no i teraz wracam i mówię. Przypomniało mi się, że kurde, nie zakończyłem tamtego odcinka, bo miałem jeszcze jechać się ładować, no ale wyszło, że nie pojechałem i zapomniałem. No, tak więc no, zapraszam na kolejne odcinki, zachęcam do subskrybowania nowych widzów, do zostawiania łapek, do komentowania. No i trzymajcie się, cześć!